Ta zbroja też przeszła modyfikację, dorobiłem do niej pokrywę. Wywierciłem po prostu w blasze trochę otworów, żeby było widać, co się tam w środku dzieje i żeby można było przykleić jakby z dwóch stron modele. Pianka, dajemy całą piankę na dziesięć litrów. Teraz opalarką podgrzeję klej i powinno nam to zejść. I taką kulturę powierzchni oczekiwałem, dodając ten centymetr na układzie wlewowym. No i mamy piękną formę. Możemy ją teraz przenieść do grubej burty i zacząć suszenie.